Sponsorem programu jest Orlen.
A jak jest z Twoją popularnością w samym Stambule? No w Turcji siatkówka kobiet jest bardzo popularna, no ale wspomniałyśmy o tych 18 milionach mieszkańców. Czy tam Ty możesz się zgubić w mieście, czy raczej jak wychodzisz, to ludzie Cię rozpoznają?
Ja mieszkam w zonie Kadikoy, gdzie jest stadion piłki nożnej, zresztą klub Fenerbahce ma selekcję naprawdę wszystkich dyscyplin, ale piłka nożna jest najważniejsza. I tam mieszkają mieszkańcy naprawdę, którzy są typowo, typowo za ten klub oddaliby życie. Więc obojętnie, czy to jest siatkówka, czy piłka nożna. Ja wychodząc, ci ludzie mnie znają. Ci ludzie mnie mówią dzień dobry, cześć, jak się masz, co słychać. Zawsze zaczepiają, zawsze, zawsze, zawsze. Nie pamiętam, czy był taki dzień, gdzie mnie ktoś nie zaczepił, powiem szczerze. I czasem to jest fajne, a czasem to jest męczące, wiadomo. Ale większość jest fajne, bo nie są ci ludzie natrętliwi, tylko po prostu cześć, pomachają z restauracji, albo Stysiak, Stysiak, Stysiak. Więc to jest fajne.
Sponsorem programu był Orlen.